Dwudziestosiedmio- i trzydziestosiedmiolatka postanowiły upozorować kradzież własnego Mercedesa. Plan zakładał wyłudzenie pieniędzy z ubezpieczenia. I plan by się udał, gdyby nie jeden szczegół. Panie nie uwzględniły tego, że samochód nie ma wykupionego autokasko, więc z zarobku zrobiły się nici. Poza tym, że za składanie fałszywych zeznań i usiłowanie wyłudzenia odszkodowania grozi osiem lat. Pięćdziesięciojednolatek w Bydgoszczy, poszukując najwyraźniej wrażeń, skorzystał z okazji, że wysiadł kierowca i ukradł autobus z zajezdni. Jeżdżąc po mieście uszkadzał inne auta. Najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że nie był pijany. Tak na trzeźwo? Koniec świata. Jak błyskawica rozeszła się w listopadzie wiadomość, że podejrzany o podwójne zabójstwo Bartłomiej B. uciekł ze szpitala. A uciekał, bo funkcjonariusze służby więziennej spali, kiedy uciekał. Podobno funkcjonariusze znani są pod pseudonimami Niedźwiedź oraz Stary, co potwierdza, że faktycznie Stary Niedźwiedź mocno śpi. W Kutnie doszło do zderzenia samochodów osobowych. Jeden z uczestników, pięćdziesięcioletni kierowca, na pewno nie będzie miał traumy, bo był tak pijany, że nawet nie potrafił dmuchnąć w balonik. W Szamotułach to się działo. W sądzie zapadł wyrok roku i dwóch miesięcy więzienia dla mężczyzny, który podjeżdżał do kobiet na rowerze, klepał je po pupie i uciekał. Sąd musiał wytłumaczyć trzydziestosiedmioletniemu mężczyźnie, że się nie klepie po pupie obcych kobiet. Rzekomo sędzia powiedział mężczyźnie: kup se pan krowę do klepania. Na warszawskim lotnisku kolejnych dowcipnych pasażerów odesłano do domu. Oczywiście byli to dwaj mężczyźni. Ci nie polecieli do Malagi i Dubaju, bo stwierdzili, że w bagażu mają bombę i broń. W Piasecznie policja zatrzymała czterdziestoczterolatka kierującego Peugeotem. Ten wydmuchał pół promila i okazało się, że nie miał prawa jazdy. Tłumaczył, że promile to od zimowego płynu do spryskiwaczy. Auto przekazano pasażerce i wszystko by się rozeszło po kościach, gdyby nie to, że policja go ponownie zatrzymała czterdzieści minut później. Tłumaczył się, że musiał ukochaną odwieźć do domu. Romantycy. To ginący gatunek. W Orzeszu na Śląsku policjant zadzwonił do pięćdziesięcioośmiolatki i jej osiemdziesięciodziewięcioletniej matki, informując, że w aptekach starsze osoby płacą fałszywymi banknotami. Zmartwione panie uspokoił, że ma w radiowozie specjalną maszynę do sprawdzania banknotów. Te z radością przekazały oszustowi trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych w reklamówce. Policjanci w Dolnośląskim weszli do domu dwudziestoośmiolatka podrabiającego pieniądze, kiedy akurat świeża partia suszyła się na kaloryferze. Dwudziestoośmiolatek wyznał, że chciał swoim bogactwem pochwalić się przed kolegami. Teraz będzie mógł się sprawą chwalić w więzieniu, bo za fałszowanie pieniędzy grozi dwadzieścia pięć lat.
Dobrze znany policji trzydziestodziewięciolatek usiłował stojakiem od rowerów włamać się do sklepu i bankomatu. Potem, jak już prawie mu się udało wybić drugą szybę, machnął ręką i się poddał. Policja go złapała kilkaset metrów dalej. W Tarnobrzegu pewnemu czterdziestotrzylatkowi się spieszyło na lekcję tańca. Miłość do tańca przebiła zdrowy rozsądek i mało, że mężczyzna złamał kilka przepisów, to jeszcze policjantom zaproponował po stówce, żeby zapomnieli o sprawie. Na Podlasiu policja miała podejrzenie, że pewne małżeństwo handlowało narkotykami i okazało się, że owszem, w domu znaleźli marihuany wartości trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Para może trafić do więzienia na dwadzieścia lat. W Brodnicy para jadąca Fiatem zderzyła się z latarnią, po czym w pośpiechu porzuciła auto i zabrała ze sobą walizkę. Nagrania z monitoringu i dane auta wskazały dwudziestojednolatkę i dwudziestodwulatka. Okazało się, że w walizce mieli milion trzysta tysięcy złotych, które ukradli. Walizkę mogą wymienić na dziesięć lat więzienia. Szesnastolatkę aresztowała policja. Ta w ciągu zaledwie czternastu tygodni za pomocą blika dokonała dwustu osiemdziesięciu wypłat z bankomatów na kwotę blisko czterystu tysięcy. Z tego, jak się tłumaczyła, okazało się, że sama padła ofiarą oszusta, który jej zaproponował taką formę pracy przy kryptowalutach. Policjanci z Grodziska Mazowieckiego zatrzymali czterdziestolatka i czterdziestodwulatka, bo okradali ciężarówki na parkingu przy autostradzie. Ukradli łącznie ponad sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Policja w Gdańsku szukała sprawcy włamania do sklepu jubilerskiego w centrum handlowym w Gdańsku Kiełpniku. Złodziej dostał się przez dach i nie wiadomo jakiej wartości biżuterię ukradł. czterdziestojednoletnia mieszkanka Podkarpackiego otrzymała telefon od pracownika banku, który ją poinformował, że jej konto zaatakował wirus. A że mu uwierzyła, to straciła niemal czterysta tysięcy złotych. W Wielkopolsce pięćdziesięciopięcioletni poznaniak od trzech lat kradł buty ze sklepów znanej sieci. Ukradł łącznie sto par butów, a do tego celu wykorzystywał specjalnie przygotowane kieszenie. Butów nakradł wartości prawie dwudziestu siedmiu tysięcy złotych. Może trafić do więzienia na pięć lat, bez butów. Zarzuty usłyszała trzydziestosześciolatka, która podając się za policjantkę odbierała od oszukanych pieniądze. W całej Polsce dokonała dwudziestu oszustw, na łączną kwotę około sześciuset tysięcy złotych. Grozi jej dwadzieścia lat więzienia. Do sieci trafiło nagranie dwóch zamaskowanych mężczyzn, którzy bezskutecznie usiłowali młotami wybić szybę w okienku do kantoru w Szczecinie. Kantor wymiany walut Jasiu prosi o pomoc w ustaleniu sprawców. Przewidziana jest nagroda.
Policjanci z Targówka zajmowali się kradzieżami w warszawskich galeriach handlowych. Kobieta jest poszukiwana w sprawie kradzieży perfum z marca tego roku. Jeśli wiesz, kim jest ta pani, policja prosi o kontakt. Na ekranie jest numer sprawy i numer telefonu, pod który można dzwonić. Z kolei pod koniec lipca ten mężczyzna był wmieszany w kradzież perfum. Jeśli wiesz, kim jest ten dżentelmen, prosi policja o kontakt. Na ekranie również jest numer sprawy i numer telefonu, pod który można dzwonić. Skradziono rzeźbę wartości piętnastu tysięcy złotych z jednego z pawilonów na dworcu kolejowym w Opolu. Poszukiwany jest mężczyzna ze zdjęcia. Jeśli ktoś rozpoznaje go, policja prosi o kontakt pod numer telefonu na ekranie. Poszukiwany jest mężczyzna ze zdjęcia, który w Mińsku Mazowieckim uszkodził bankomat. Ktokolwiek wie coś na ten temat, jest proszony o kontakt pod numerem telefonu lub mailowo. Dane są widoczne na ekranie. Na lotnisku w Peru zatrzymano obywatela Korei Południowej, który usiłował dostać się na samolot, mając pod pazuchą trzysta dwadzieścia żywych pająków. I ależ oczywiście, że wszystkie co do jednego był niebezpieczny i silnie jadowity. I każdy był wielkości pięści. W Hiszpanii policja zatrzymała nie byle kogo, bo dowódcę madryckiego Wydziału do Spraw Zwalczania Oszustw i Walki z Praniem Pieniędzy. Przez pięć lat dowódca dawał cynk handlarzom narkotyków o nalotach. Policja w jego mieszkaniu odkryła pochowane po kątach dwadzieścia milionów euro. W Phoenix w U S A taka była impreza, że wjechał samochodem do basenu. Tak naprawdę kierowca pomylił gaz z hamulcem, no i się porobiło. Przyjechała policja i wydostała nieszczęśnika z auta. Cztery osoby aresztowano za to, że w przebraniu niedźwiedzia wyłudzali pieniądze z ubezpieczenia. Wysyłali do firmy ubezpieczeniowej wniosek o wypłatę środków, twierdząc, że do ich Rolls Royce'a dostał się niedźwiedź. I wysłali na nagraniu. A na nagraniu zobaczyli jednego ze zgłaszających przebranego za niedźwiedzia, niszczącego auto. Brazylijska policja federalna zarzuciła byłemu prezydentowi Bolsonaro i trzydziestu sześciu innym, że spiskowali w celu przeprowadzenia zamachu stanu dwa lata temu. Podobno nawet wiedział o tym, że planowano zamordować nowego prezydenta da Silva. W Chinach były prezes Bank of China Liu Liange usłyszał wyrok śmierci w zawieszeniu na dwa lata za przyjęcie korzyści majątkowych wartości sześćdziesięciu ośmiu milionów złotych. W trakcie dwunastu lat urzędowania przyjmował łapówki, a za dwa lata zamieniał mu wyrok na dożywocie, jeśli dalej będzie współpracował.
Trzydziestoośmioletni kierowca Nissana zjechał na drugi pas i gwałtownie zahamował, doprowadzając do kolizji. Stracił prawo jazdy i trafił do sądu. Kierowcy autobusów ruszający z przystanku mają pierwszeństwo. W Rudzie Śląskiej jeden kierowca autobusu sądził, że ma pierwszeństwo przy czerwonym sygnalizatorze i opadających rogatkach. Otrzymał dwa tysiące złotych mandatu i piętnaście punktów karnych. W Kujawsko-Pomorskim dziewiętnastolatek jechał za szybko i wbił się w przystanek autobusowy. Jak widać na zdjęciu, Audi dachowało. W listopadzie odwiedzaliśmy naszych bliskich na cmentarzu, ale nie wszyscy, tak jak pewien dwudziestodziewięciolatek w Łodzi. Tam, gdzie miał jechać pięćdziesiąt, jechał sto czterdzieści cztery. Policji tłumaczył, że chciał jak najszybciej dojechać na groby bliskich i faktycznie, tak pędząc szybko można trafić do grobu. Dwudziestolatek w Książu Wielkopolskim popełnił od groma wykroczeń, a większość trafiła do sieci. Policja się z nim skontaktowała, bo zignorował znak stopu, jechał pod zakaz, a na dokładkę nigdy nie miał prawa jazdy. Pod prąd jechał kierowca w Zachodniopomorskim na drodze ekspresowej S dziesięć. Pod prąd to powinno się takich kierowców podłączać. Po trasie ekspresowej S osiem na wysokości Szumowa kolejne auto jechało pod prąd i naprawdę mało brakowało, a doszłoby do czołowego zderzenia. Policjanci z Malborka ukarali czterdziestodwulatkę mandatem, bo ta na drodze krajowej pięćdziesiąt pięć wyprzedzała tak, że cudem uniknęła czołowego zderzenia z samochodem z naprzeciwka. Dwudziestoczteroletni Azer swoim Fordem Mustangiem szpanował na sklepowym parkingu. Jego popisy uwzględniły ominięcie zaparkowanego auta o włos, muśnięcie nagrywającego kolegi oraz otrzymanie mandatu na pięć tysięcy złotych. Co się stanie, jeśli siedemdziesięciosiedmiolatek wsiądzie za kierownicę w Jeleniej Górze? Według nagrania okazuje się, że może wpaść z impetem na chodnik, ściąć latarnię, uderzyć w słup sygnalizacji świetlnej i na koniec dachować. Niestety starszy pan stracił panowanie nad kierownicą, bo się gorzej poczuł. Szczęśliwie nic poważnego nikomu się nie stało. Nagranie z drogi krajowej numer dziesięć koło Bydgoszczy trafiło do sieci. Na nim widać, jak kierowca Hondy nagle wjeżdża na przeciwległy pas na czołówkę. Jedno z aut dachowało. Niestety cztery osoby trafiły do szpitala. W tym roku mogliśmy się przekonać, że jechać pod prąd potrafi każdy, ale jechać pod prąd na torowisku tramwajowym to już tylko we Wrocławiu. Kierowcę Toyoty szukała policja. Jadąc po Łodzi trasą W Z, dwudziestoletni kierowca jechał sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Kiedy policjanci się upewnili, że mężczyzna był trzeźwy, spytali, dlaczego tak szybko jechał. Dwudziestolatek odpowiedział, że spieszył się do pracy. No, pracownik roku normalnie. Czterdziestotrzylatek został zatrzymany przez policjantów ze Szczecina, bo na terenie zabudowanym jechał sto pięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. Zapytany, czy przyjmuje mandat w wysokości dwa i pół tysiąca złotych, powiedział: ależ oczywiście, przecież jechałem Maserati. Ojcowie oczywiście pomagają dzieciom nauczyć się jeździć, ale driftowanie na parkingu to już co innego. pięć tysięcy złotych mandatu i dziesięć punktów karnych otrzymał dwudziestolatek w Piasecznie. Jego tata usiłował bronić syna, mówił, że młody tylko uczył się jeździć. To prawda, ale przed kamerą monitoringu. Mylić się rzecz ludzka. pięćdziesięciotrzyletnia mieszkanka Lublina na S dwanaście przegapiła zjazd, więc zatrzymała się na pasie awaryjnym. Potem zaczęła cofać, no i potem doprowadziła do kolizji. trzydziestotrzylatek rozpędził się w najlepsze w Żorach, stracił panowanie nad autem, przejechał na wprost przez rondo i wjechał prosto do sklepu. Zamiast zakupów czekał go mandat tysiąc złotych i dziesięć punktów karnych. W Płocku była scena jak z filmu Szybcy i Wściekli. trzydziestosiedmioletni kierowca Skody jechał za szybko. Chciał zmienić pas ruchu, zderzył się z Audi i nagle przeleciał nad żywopłotem jak rasowy kaskader. W miejscowości Nowa Sucha, kiedy sygnalizator migał na czerwono, ciężarówka wjechała na tory, łamiąc już jeden szlaban. Pomysłem kierowcy, który nie chciał wyłamywać drugiego szlabanu, było machanie do maszynisty nadjeżdżającego pociągu. Potem pociąg wjeżdża z impetem w ciężarówkę. W skrócie, szkody na dwanaście milionów złotych, dwieście dziesięć pociągów opóźnionych, a mężczyźnie grozi do trzech lat więzienia, a było wyłamać drugi szlaban. Nagrodę Matki Polki w kategorii Wielka Ucieczka otrzymał czterdziestosiedmioletni mieszkaniec Wałbrzycha, który nie zatrzymał się do kontroli drogowej, był pijany, nie miał uprawnień i postanowił uciec policjantom. To mu się nie udało, a wiózł przy tym swoją jedenastoletnią córkę. W województwie małopolskim doszło do obywatelskiego zatrzymania. Trzydziestoletnia mama na zmianę przyspieszała i zwalniała, wioząc trzyletnią córkę. Policjantom, którzy się zjawili na miejscu, nie podobało się, że mama miała dwa i pół promila. Czterdziestodwuletnia mieszkanka wsi Potępy prowadziła auto od lewej krawędzi jezdni do prawej. Wiozła trójkę swoich dzieci w wieku od czterech do dziewięciu lat, mając dwa i pół promila. Nagroda Matki Polki słusznie przyznana. Nagrodę w kategorii Szybki i Wściekły zdobył trzydziestosześcioletni mieszkaniec Lublina. Ten S siedemnaście jechał z prędkością dwieście piętnaście kilometrów na godzinę, zmuszając przy tym innych kierowców do zjeżdżania mu z drogi. Wszystkiemu przyglądała się z tylnego siedzenia dwójka jego małych dzieci.
Co miało być nawozem, okazało się być suszem tytoniowym. W powiecie grójeckim zatrzymano do kontroli dwie ciężarówki, w których znaleziono aż trzydzieści dwie tony nielegalnego suszu, wartości prawie dwudziestu milionów złotych. W Jeleniej Górze złapano osiemdziesięciolatka, który kierował gangiem handlującym papierosami bez akcyzy. Znaleziono ponad dwa miliony papierosów, dwanaście ton tytoniu, a straty Skarbu Państwa wyceniono na ponad dwadzieścia pięć milionów złotych. Pod Makowem Mazowieckim policja zlikwidowała narkotykową linię produkcyjną. Zabezpieczono blisko tonę klofedronu, mefedronu i marihuany. Towaru przejęto za ponad czterdzieści trzy miliony złotych. W Gliwicach działało laboratorium przynajmniej do listopada, kiedy to policjanci wpadli i znaleźli pół tony klefedronu wartości jakichś dwudziestu pięciu milionów złotych. Zatrzymanemu chemikowi grozi dwadzieścia lat. Policjanci z Podkarpacia otrzymali cynk, że bandyci jadą z narkotykami. No to trafili na autostradę A cztery i zobaczyli auto. Ostrzelali je, zmusili do zatrzymania i okazało się, że pomylili auto. Dwóm zaskoczonym panom nic poważnego się nie stało. Dwudziestoośmioletni mężczyzna z jednym promilem został zatrzymany w Gorzycach. Powodem zatrzymania był między innymi fakt, że mężczyzna pół godziny wcześniej, jadąc autostradą A cztery, pokłócił się z partnerką i wysadził ją wraz z sześcioletnią córeczką na środku autostrady, a sam odjechał z pięciomiesięcznym synkiem. Grozi mu do trzech lat. W Kalnicy w powiecie bielskim policja zatrzymała dwudziestoczterolatka, bo przekroczył prędkość. Szybko się okazało, że miał półtora promila i siedem razy wydany zakaz prowadzenia. Czterdziestoletni mieszkaniec Kalisza miał półtora promila, kiedy go znaleźli policjanci. Spał w samochodzie przed otwartym przejazdem kolejowym. Zmęczonemu kierowcy grożą trzy lata więzienia. W Warszawie policja zatrzymała pięćdziesięcioczteroletniego kierowcę, który wiózł busem ośmioro dzieci do szkoły. Choć bus był na benzynę, to kierowca był zdecydowanie na gazie. Miał dwa promile. Policjanci z Leszna zatrzymali trzydziestodwulatka, który swoim Volkswagenem jechał sto sześćdziesiąt cztery kilometry na godzinę. Wracał z pubu, miał dwa promile, a policjanci jeszcze zauważyli w jego kieszeni flaszkę. W Ostrołęce wszystko zadziało się tak szybko. Dziewiętnastoletni kierowca Audi po utracie prawa jazdy uderzył w latarnię. Wpadł na chodnik. Miał dwa promile. Przed policjantami próbował uciec i dotkliwie pogryzł jednego z funkcjonariuszy. W aucie za to został jego kolega. Głównie dlatego, że miał trzy promile i nie chciało mu się nikogo gryźć. Policja z Niska zatrzymała podejrzanie jadącego kierowcę. Nos policjantów nie zawiódł. trzydziestosiedmioletni kierowca wydmuchał dwa i pół promila.
Pewien sześćdziesięciodwulatek w miejscowości Zimna Wódka wjechał do rowu. Sam wezwał pomoc drogową, ale nim zdążył się zwinąć, zjawiła się policja. Wszystko się zgadza. Miejscowość Zimna Wódka. Promili dwa i pół. A mężczyzna pił z kolegami od trzech dni i właśnie jechał na imprezę. W województwie łódzkim w Galewicach kobieta wjechała z całym impetem w dom, tak że pękła ściana budynku. Mając dwa i pół promila alkoholu we krwi, przebiła bez problemu ogrodzenie i dosłownie wbiła się w dom. W Karczewie doszło do kolizji, po której sprawca odjechał. Policjanci jednak dogonili trzydziestoośmiolatka, który wydmuchał ponad trzy promile. Co może się stać, jeśli się ma trzy promile i widzi się policję? W Będzinie trzydziestoośmiolatek pomyślał, że może uciec, więc porzucił auto i wybiegł w pole. Daleko nie uciekł. Potem się okazało, że miał zakaz prowadzenia pojazdów, no i grozi mu pięć lat. Jak się okazuje, nie warto kraść samochodów, jeśli się wypiło. czterdziestoośmiolatek w Wyszkowie z trzema promilami tak już sobie nie radził za kierownicą, że wjechał na wysepkę rozdzielającą pasy ruchu i uderzył w stojące w korku B M W. Po prostu się poddał. Czterdziestopięciolatka w Mielcu zderzyła się ze znakiem drogowym, kiedy jechała na rowerze. Musiała widzieć ze cztery znaki, bo miała aż cztery promile. W wyniku kolizji znak nie ucierpiał. W Piekarach Śląskich dwudziestosiedmiolatka miała trudności z prowadzeniem auta. Prowadzenie zakończyła uderzając w drzewo, po tym jak zderzyła się z aż trzema zaparkowanymi samochodami. Łatwo się domyślać, że cztery promile jej nie pomogły w prowadzeniu. A na koniec absolutny rekordzista trafił się policjantom z powiatu bartoszyckiego. trzydziestopięciolatek, kierując swoim Fordem na trasie Bartoszyce-Kętrzyn, wjechał do rowu. Policjanci nie wierzyli własnym oczom, ale trzydziestopięciolatek miał blisko sześć promili. Dzięki bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, dajcie kciuka w górę. To tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam!